Wojciech Szczotka, przedsiębiorca leśny oraz wiceprezes Stowarzyszenia Przedsiębiorców Leśnych w Gołuchowie. Jako człowiek nierozerwalnie związany z lasami, bardzo dobrze rozumiem potrzebę ochrony przyrody. Twierdzę również, że w obecnych czasach potrzebna, potrzeba nam jest bardzo szeroka oraz wielopoziomowa dyskusja na temat form ochrony przyrody. Zrównoważony rozwój wymaga balansu pomiędzy wszystkimi funkcjami lasu. Funkcje społeczne oraz ochronne powinny się równoważyć z funkcjami gospodarczymi. Jako przedstawiciel zakładów usług leśnych zatrudniających ponad dwadzieścia tysięcy osób chciałbym wyrazić swoją obawę z, e, związaną z próbami ograniczenia ilości drzewostanów gospodarczych. Dla wielu z nas jest to wyrok. Dla nas, dla naszych pracowników. Wielu z nas nie wyobraża sobie pracy gdzie indziej. Jesteśmy bardzo mocno związani z lasem. Nie tylko z niego bierzemy, ale przede wszystkim dajemy mu siebie i swój czas. Drewno jest praktycznie w każdym aspekcie naszego życia. Drewno to jest kartka papieru. Drewno to jest popularna ostatnio papierowa słomka. Drewno to są meble. Drewno jest praktycznie wszędzie. Ostatnio popularne są hasła na temat emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Drewno magazynuje węgiel, magazynuje go przez dziesiątki lat. Moją dużą obawę budzi też to, że jeśli ograniczymy pozyskanie drewna, to skąd zakłady drzewiarskie oraz meblarskie wezmą drewno na dalsze funkcjonowanie? Wezmą ją je między innymi z lasów, między innymi Rosji, między innymi Ameryki Południowej, gdzie drewno pozyskiwane jest w sposób rabunkowy, na pewno niezrównoważony. Jak wiemy, w naszych lasach, pomimo tego, że pozyskanie drewna wzrasta, to jest ono cały czas dużo mniejsze niż jego przyrost. Także uważam to za też jeden z, z naszych wspólnych sukcesów.
Witam Państwa serdecznie. Chciałbym się odnieść do sytuacji, która w chwili obecnej się pojawia w naszym kraju, w naszych warunkach gospodarczych. Oczywiście związana z branżą leśną, branżą okołoleśną, z drzewnictwem. Sytuacja jest dosyć pilna i wymaga pewnego rodzaju słowa komentarza. Podejrzewam, że wielu zacnie, zacniejszych ode mnie już ten temat analizowało, starało się gdzieś tam wypowiedzieć. Niemniej jako dydaktyk, leśnik, osoba związana ze średnim kształceniem leśnym, z wyższym kształceniem leśnym, uważam za stosowne wypowiedzieć się w tej sprawie. Szanowni Państwo, mówię tu o Zielonym Ładzie. Zielonym Ładzie i trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, założenia Zielonego Ładu nie są aż tak tragiczne, może dla niektórych krajów, ale dla naszego kraju, dla naszego modelu gospodarowania w polskim leśnictwie przynoszą skutki diametralne, bardzo groźne, bardzo newralgiczne, zmieniające i burzące całą strukturę polskiego leśnictwa, polskiego modelu gospodarczego. Pragnę tu przypomnieć, że niedługo, bo już w roku dwudziestym czwartym instytucja, państwowa instytucja, Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe będzie obchodziła stulecie swojego istnienia i to jest piękny okres w dziejach historii, może nie samej firmy, bo to nie jest najistotniejsze, ale w dziejach historii polskiej przyrody, polskich lasów, polskiego modelu gospodarowania. Trzeba głośno tu powiedzieć i nazwać fakty po imieniu. To, że firma jest stuletnia, to też świadczy o jej stabilizacji, o, pomimo tego, iż różne zagrożenia wewnętrzne, zewnętrzne po drodze się pojawiały podczas tego okresu stuletniego, ta firma przetrwała, pracuje dla dobra całego społeczeństwa. Jest to firma państwowa. Układ lasów w Polsce wypracowany przez lata jest taki, że przede wszystkim jest odmienny od większości struktury lasów w innych krajach europejskich. To znaczy ponad osiemdziesiąt procent lasów mamy we własności Skarbu Państwa, a tylko osiemnaście procent to są lasy prywatne. Ta struktura powoduje ten jednolity model też zarządzania tą wielką, wielką instytucją, tą jedną trzecią majątku Skarbu Państwa. Ta stabilizacja powoduje trwałość trwania tych ekosystemów i jednolity charakter prowadzonych prac gospodarczych.
Należy głośno też powiedzieć, że polskie leśnictwo to nie jest model gospodarczy nastawiony tylko i wyłącznie na funkcje produkcyjne. O tym może niewiele się wspomina, albo nie ma też takiego echa, czy też oddźwięku tego wszystkiego, co polski leśnik robi. Polskie leśnictwo opiera się na trzech filarach, jakże bardzo ważnych. Te trzy filary są przez polskiego leśnika na równi traktowane, tak? To są filary, oczywiście jest filar jeden związany z produkcją, z elementami gospodarczymi, z pozyskaniem drewna i o tym za chwileczkę dopowiem, ale są dwa pozostałe filary. Jeden filar to jest funkcja społeczna lasu, jakże dzisiaj istotny, ile dzisiaj leśnikom zawdzięczamy, jeśli mówimy o dostępności, o, o wejściu do lasu, o turystyce, o zagospodarowaniu rekreacyjnym. Leśnicy nie boją się nowych wyzwań i nowych tematów, cały czas to środowisko leśne bardziej zbliżają do całego społeczeństwa, do wszystkich laików, którzy z tym terenem i, i z tym modelem gospodarczym nie są na co dzień związani. I trzecia funkcja to jest funkcja ochroniarska, funkcja ekologiczna, mająca na, cela, na cały czas dbałość o dobrostan przyrodniczy całego kraju. Bezpośrednim zagrożeniem mającym na celu, który ma być wprowadzony przez Zielony Ład, jest ograniczenie pozyskania w starszych drzewostanach. Cóż ja jako dydaktyk mogę cały czas powiedzieć swoim uczniom, czy to w średniej szkole, czy, czy studentom, na temat tego, co robi polski leśnik. Polski leśnik raz, że zwiększa lesistość naszego kraju. Docelowo mamy osiągnąć już w niedługiej perspektywie czasowej lesistość średnioeuropejską i to, znając pracowitość tej grupy zawodowej, na pewno osiągniemy. Dojść do poziomu trzydziestu dwóch procent w naszym kraju, gdzie w kolejnych latach zgodnie z polityką leśną państwa nawet do trzydziestu trzech procent. A z drugiej strony my cały czas polskie lasy postarzamy. Cały czas polski leśnik pracuje nad tym, żeby ten układ klas wieku i ten wiek drzewostanów przesuwał się w stronę tych najstarszych. I w momencie takiego profilu gospodarczego okazuje się, że Zielony Ład ma nam narzucić zakaz, całkowity zakaz pozyskania surowca drzewnego w starszych drzewostanach. Wydaje się to śmieszne, bo akurat w tych najstarszych drzewostanach pozyskujemy proporcjonalnie najmniej. Układ klas wieku w naszych polskich lasach mówi wyraźnie, że mamy drzewostanów najwięcej w trzeciej i na początku czwartej klasy wieku, czyli tych średnioklasowych. I tu polscy leśnicy umiejętnie gospodarują tymi sortymentami z grupy średniowymiarowej. Oprócz tego, że mówimy tu o polskim leśnictwie, to też trzeba sobie jasno powiedzieć. Może w tym momencie powiem takie dosyć brutalne słowa, ale inne kraje europejskie nie muszą nas uczyć leśnictwa. Model wypracowany w Polsce i stosowany od wielu lat polskiej gospodarki leśnej, tej, tej, tej opartej na trzech filarach, o których wspomniałem, ta trójstopniowa struktura organizacyjna, gdzie mamy nadleśnictwa regionalne i dyrekcję generalną, Jest modelem o tyle sensownym, że polskie leśnictwo już podjęło ten trud transformacji europejskiej i dużo wcześniej, zanim nasz kraj cały wszedł do Unii Europejskiej, a przypomnę, był to rok dwa tysiące czwarty, polskie leśnictwo już w Europie znalazło się w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Dlaczego w dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset oczywiście dziewięćdziesiątym pierwszym? Dlaczego w tym roku? Ano dlatego, że powstała ustawa o lasach, napisana przez fachowców, przez leśników i napisana z myślą przewodnią mającą na celu chronić środowisko przyrodnicze. To w tejże ustawie, drodzy Państwo, pojawiło się takie sformułowanie chociażby jak trwale zrównoważona gospodarka leśna. Trwale zrównoważona gospodarka leśna, która obowiązuje do dzisiaj, to jest taka gospodarka, mówię teraz tu do wszystkich niezwiązanych z lasem, która ma na celu wykorzystanie wszystkich funkcji, które daje las, i tych produkcyjnych, i tych ekologicznych, i tych ochroniarskich, i tych społecznych, dla dobra obecnego pokolenia, jak i przyszłych pokoleń, naszych dzieci, naszych wnuków, tak? Na las-, następnych pokoleń kształconych młodych leśników i młodych osób zarządzających tym środowiskiem przyrodniczym, oczywiście w charakterze lokalnym, regionalnym, krajowym czy też europejskim. Także specjalnie kraje europejskie nie muszą się silić na uczenie polskiego leśnika, jak leśnictwo ma wyglądać. To my mamy u siebie formy ochrony przyrody, dużo wcześniej, które stosujemy. Dzisiaj mamy dziesięć form ochrony przyrody czynnej. Oczywiście dziesiątą, która ostatnio się pojawiła, to jest Natura dwa tysiące i też ją przyjęliśmy z całym dobrodziejstwem obostrzeń i, i skutków prawnych, instytucjonalnych, gospodarczych, ale wcześniejszych dziewięć form ochrony przyrody w Polsce było bardzo dobrze w ten rys gospodarczy naszego kraju wkomponowane. To samo jeśli mówimy o drewnie. I tu trzeba o drewnie głośno powiedzieć, bo ktoś powie tak, leśnicy cały czas się wypowiadają, że zagrożeniem będzie pozyskanie drewna, bo chcą więcej tego drewna pozyskiwać. Trzeba sobie zdać sprawę jasno, ile polski leśnik tego drewna pozyskuje. Dla takiego dobrego zobrazowania tego, co nam dzisiaj przyrasta w lesie, gdybyśmy to potraktowali, że jest to sto procent, to polski leśnik pozyskuje niecałe sześćdziesiąt procent tego, co nam rocznie przyrasta. Czyli ponad czterdzieści procent zostawia dla przyszłych pokoleń, dla całej przyrody, dla środowiska przyrodniczego. A z tego, co pozyskuje, z tych niecałych sześćdziesięciu procent, to też o tym trzeba głośno powiedzieć, około, to razem daje około czterdziestu milionów metrów sześciennych drewna, to jeszcze dodatkowe dziesięć czy piętnaście milionów zostawia dla samej przyrody. To są leżaniny, to są tereny trudno dostępne, to są te miejsca, w których leśnik całkowicie je wyłączył dzisiaj z procesu gospodarczego pozyskania. To są wszystkie pozostałości pozrębowe, czyli wszystkie drobne elementy, to co nie jest potrzebne dla przemysłu tartacznego. Z punktu widzenia biologii też to nie jest kolejna wiedza tajemna. Warto sobie zdać sprawę, że akurat w tych najdrobniejszych fragmentach, gałęziach, czubach, liściach igliwił i tak dalej występuje największa liczba pożytecznych pierwiastków, te, które nawożą i, i też w wyniku swojego rozkładu zapewniają Nawożenie środowiska leśnego. To są takie pierwiastki jak azot, fosfor, wapń, potas, magnez. To wszystko, co jest związane z obiegiem materii. Także e, mówienie dzisiaj e, o Zielonym Ładzie, który ma być obligatoryjnie wprowadzony, ujednolicający model gospodarczy we wszystkich krajach Unii Europejskiej, nie jest właściwe. Każdy kraj Unii Europejskiej ma swoją specyfikę, ma swoją różnorodność, ma, ma, ma swoją dynamikę wzrostu, ma swoje drzewostany. One zgoła odmiennie wyglądają w różnych rejonach naszego, naszej pięknej Europy i próba tego ujednolicenia na pewno niczym dobrym się nie przysłuży. A mówiąc o kształtowaniu przyszłych świadomych pokoleń i wprowadzając kolejne ograniczenia, trudno jest znaleźć dzisiaj dla młodego człowieka, żeby przekazać mu argumenty mające na celu bycie odpowiedzialnym i lojalnym społecznie obywatelem dbającym o ochronę przyrody, bo sam to w pewnym momencie może zauważyć i odebrać, że tak, po co ja to wszystko robię, po co ja to wszystko czynię, tak i tak prawidła ekonomiczne odgrywają najwyższą rolę i mówienie o ochronie przyrody, ochronie środowiska może zostać całkowicie źle zinterpretowane przez młodych ludzi wkraczających w dorosły wiek i otrzymujących tą dorosłą świadomość i w przyszłości mających nas zastąpić. Serdecznie dziękuję za umożliwienie mi wypowiedzi. Mam nadzieję, że kilka osób w tej materii przekonam. Darz bór, pozdrawiam.
Witam, nazywam się Rafał Jerczyński, jestem prezesem zarządu w Gabi Bis, firmie, gdzie teraz się znajdujemy. Jest to firma zakładana przez mojego ojca około dwadzieścia lat temu. Zdecydowaliśmy się na nagranie krótkiego filmiku w celu wypowiedzenia się i przeciwstawienia planom, jakie przedstawia nam Komisja Europejska w Nowym Zielonym Ładzie, gdzie plany te przewidują ograniczenie pozyskania drewna z lasów państwowych. Polska drewnem stoi, przemysłem drzewnym stoi, meblami stoi. Nasza prośba, nie dopuśćmy do tego, żeby to, co jest budowane od trzydziestu lat i w ostatnim czasie, nawet w czasie kowida, radziło sobie dobrze, nie poszło na marne.
Uważam, że spowoduje ogromne szkody naszej gospodarce. Polska od lat jest jednym z głównych producentów mebli. Eksportujemy na cały świat.
I ograniczenie o tak, tak, na tak dużą skalę wyrębu drewna z lasów spowoduje załamanie naszej gospodarki, a głównie branży meblarskiej.
Nasza rodzina pracuje od lat w przemyśle drzewnym. Rocznie kupujemy i przetwarzamy około pięć i pół tysiąca metra sześciennego drewna.
Nazywam się Mateusz Ziemiński. Skończyłem technologię drewna w Poznaniu na Uniwersytecie Przyrodniczym. Nasi zachodni kontrahenci bardzo cenią sobie nasze wyroby, między innymi przez surowiec, jaki używamy do produkcji, który to w całości pochodzi z lasów państwowych. Pochodzenie naszego surowca było jednym z kluczowych punktów podjęcia współpracy z nami przez kontrahentów zagranicznych. Drewno, które wykorzystujemy, jest najwyższej jakości. Pochodzi tylko i wyłącznie z certyfikowanych lasów naszego kraju. Charakteryzuje się wyjątkową barwą oraz budową. Wiemy również, że dzięki leśnikom, a właściwie wypracowanej przez nich gospodarce leśnej, nie zabraknie nam takiego wyjątkowego, odnawialnego surowca.
Ograniczenie pozyskania surowca drzewnego przez Lasy Państwowe jako jeden z wariantów przyjęcia Zielonego Ładu spowoduje bardzo poważne konsekwencje w całej branży drzewnej, która to stanowi istotną część polskiej gospodarki. Pragnę zaznaczyć, że według ekspertów sektor leśno-drzewny stanowi około dwa przecinek sześć procent P K B i stanowi dziesięć procent wartości eksportu naszego kraju oraz daje zatrudnienie około czterystu pięćdziesięciu trzem tysiącom osób, co stanowi około dwanaście i pół procent zatrudnionych w Polsce. Oczywiście jak każdy rozumiem potrzebę ograniczenia emisji C O dwa i jestem za tym. Niemniej jednak musi to być zrobione w sposób bardziej przemyślany, zgodny ze zdaniem szerokiego grona ekspertów. W sposób, który nie doprowadzi do ruiny tej gałęzi gospodarki. Szanowni Państwo, nie wiem, jak miałbym powiedzieć tacie, który przekazał nam z bratem jeden zakład, że muszę zwolnić jakiegoś pracownika, że muszę rozważyć ograniczenie produkcji w firmie, którą zakładał nasz dziadek lub on zakładał. W historii tej firmy nigdy to się nie zdarzyło. Wręcz przeciwnie. Ciągle się rozbudowujemy, stawiamy na nowoczesne technologie i wykorzystujemy każdy kawałek, choćby wiór, aby skumulować w meblach i przedmiotach użytkowych na długie lata zawarty w nich C O dwa. Czy nasz kraj na to stać, aby tak doskonale, doskonale funkcjonującą branżę wyniszczać, skoro sama kanclerz naszych zachodnich sąsiadów powiedziała, że ich nie stać?